Dzień dobry. Dzień dobry powinno być wieczorową porą, ale tu jeszcze do wieczora u mnie daleko. Korzystam z sytuacji, gdzie jeszcze mojej południowej kawy, czy popołudniowej kawy jeszcze nie dopiłem. Ona jest już zimna. Mam przed sobą wycinek z gazety. Taka już przyżółkła reprodukcja kserograficzna gazety. Pamiętacie taką gazetę? Krakowianie będą pamię- pamiętać, bo to jest Gazeta Krakowska. To jest akurat numer dwieście sześćdziesiąty drugi. Inaczej mówiąc, w nawiasie to tak było na w niej pisane. Tysiąc, to jest tak, dwanaście trzysta sześćdziesiąt jeden, tak w nawiasie taki numer był. I to jest z dnia dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I wiecie, przeglądam, tak sobie patrzę na te, na te nagłówki i na styl, w jakim ona była pisana. To są informacje. Jest o tramwajach, o P K P, o zamiarze utworzenia przez różne tam konsorcja specjalnej spółki, która zacznie się przekształceniem tramwajów, gdzie trystory zajmą poczytne miejsce w tych nowo przebudowywanych tramwajach. Jest tutaj o marszałku Piłsudskim u pocztowców, bo to była siedemdziesiąta rocznica odzyskania niepodległości. Jest tutaj, że sprawa jesiona, który musi być wycięty. To chodzi o w trosce o mury Wawelu, żeby te mury nie uległy zniszczeniu. Jest tutaj fragment, co się dzieje na Kleparzu. Jest tutaj fragment programu telewizyjnego, gdzie tych programów nie było sto pięćdziesiąt, tylko nie wiem, czy już były trzy. Tu jest program pierwszy, program drugi. Nie wiem, czy już był trzeci, wtedy już nie pamiętam. Jest tutaj mała kronika K D K, Pałac pod Baranami, Rynek Główny dwadzieścia siedem, spotkanie z Bogną Dziechciaruk na temat rzeźba grecka, czyli nowe widzenie człowieka. Wideoteatr w sercu Mahabharaty. Film dokumentalny tam będzie wyświetlany. Wiecie co, tak czytam i jest mi bardzo żal. Bardzo żal, że te czasy, gdzie informacje były przekazywane tak spokojnie, tak pięknie, tak pogodnie, różne informacje, Odeszły. Tego już nie ma. Mamy popieprzone czasy. Mamy wariactwo. Mamy korbę do kwadratu. Żyjemy w chorych, patologicznych czasach. I tą korbą jeszcze przyspieszają nas. Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze więcej. Jeszcze więcej rozkrzyczanych reklam, jeszcze więcej sensacji. Umarł ten, umarł tamten, umarła tamta, podczas gdy żyją. Wchodzicie do internetu i zobaczcie, co się dzieje. Coraz częściej macie szumną dezinformację, byleście tylko zwrócili na to uwagę, byleście tam wleźli, byleście się zahaczyli, byle zalali was szorcem jednym, drugim, trzecim, dziesiątym. Przejrzałem całą tą kartkę. Wiecie, spokój, który płynie z czytania tych dla mnie już nieistotnych informacji. Wszystko to minęło. osiemdziesiąty ósmy rok. Tyle lat, tyle dziesiątek lat do tyłu. Czasy, które pamiętam. Tu jest nawet na zdjęciu jeszcze Nyska. Nie wiem, czy niektórzy młodzi nie wiedzą, co to była Nyska. Widzicie Nyskę? Takie pojazdy jeździły i można było dojechać na drugi kraniec świata. Właśnie taką Nyską, Żukiem czy innymi prostymi samochodami. Nie było w niej żadnego komputera. Nie było w ogóle żadnego internetu, a jednak życie się toczyło. Nie było żadnej hydry, która podłączona jest do naszych głów, w naszych odbiornikach, w tych pudełkach czarodziejskich. Ta, ta karteczka, ten wycinek nie trafił do mnie przez przypadek. Chciałem wam przeczytać mały anons. Miało zacząć się od małego anonsu, takiego króciusieńkiego tutaj. Zaraz wam pokażę. Oto jest ten anonsik, zobaczcie. Maleńka, maleńka wstawka. Wśród innych spokojnych informacji krakowsko-kulturalnych, no i historycznych też, prawda? I telewizyjnych. Tytuł jest taki. Zmiany w teorii względności. Cóż to takiego? Zmiany w teorii względności. E równa się mc kwadrat, wiadome. Najgenialniejszy przedstawiciel narodu wybranego opracował tą teorię. Teoria niepodważalna, nie do ruszenia. Nawet z Piotrem Tymochowiczem, jak rozmawialiśmy, to powoływał, powoływał się wielokrotnie na tą teorię, bo co tam jakaś tam teoria pola, to są w ogóle, to jest lamus. Lamus ciekawostek, to szkoda na to czasu. Mnie nie szkoda na to czasu. Tak ma być. Teoria względności, ta, która jest nam lansowana, ma być jedyna, niepodważalna, wielka.
Ale naród niewybrany, naród polski, podważył ją. Podważył ją wielokrotnie. Wytknął jej niedociągnięcia, wypaczenia. Debatowano w latach osiemdziesiątych, jeszcze w siedemdziesiątych. Wiem to od mojego wuja. Była podważana. Polacy ruszyli na teorię względności przedstawiciela narodu wybranego, która miała być niepodważalna. Oczywiście, że ta ich wycieczka ku podważeniu owej teorii skończyła się jak ów osławiony atak naszej kawalerii z szabelkami na koniach na opancerzone ciężkie czołgi. No to przecież było wiadome. Ale że nasza naukowa kawaleria nie boi się nawet opancerzonych czołgów, to nawet więcej, oni nie ruszyli z szabelkami, oni ruszyli, nawet bez komputerów ruszyli. Oni mieli tylko kartkę, ołówek i to. To wystarczyło. To wystarczyło. Ten anons jest taki. Zmiany w teorii względności. Ciekawie zapowiada się kolejny, kolejny, kolejny odczyt w Polskim Towarzystwie Astronautycznym. O modyfikacji szczególnej teorii względności będzie mówił Julian Włodarczyk. Spotkanie odbędzie się w czwartek, dziesiątego listopada w sali dwadzieścia cztery budynku Polskiej Akademii Nauk w Krakowie, ulica Sławkowska siedemnaście. Początek o godzinie osiemnastej. Modyfikacja szczególnej teorii względności. Będzie mówił o tej modyfikacji. Została poprawiona. Ktoś ją poprawił. Wszystko przeminęło bez echa. Zupełnie bez echa. Bo ten pan, Julian Włodarczyk, nie ma tutaj nawet z przodu profesor, ani doktor, ani tym bardziej habilitowany. Nawet nie ma tutaj magister. Człowiek, Polak, polskie nazwisko. Julian Włodarczyk będzie mówił, jak zmodyfikować teorię względności.
Ciekawe, czy gdybym to przeczytał Piotrowi, czy dałby mi tutaj dojść dalej do słowa. No bo właśnie to jest zupełnie z innego, z innego kierunku. Pewnie dałby mi. Ale po co? Od tego mam swój kanał i od tego mogę tutaj mówić, co chcę. Mogę mówić, co chcę i jak chcę i póki mm, cudowny YouTube pozwala mi i jeszcze za to mi tutaj płaci, to tym bardziej. Julian Włodarczyk, Polska Akademia Nauk. Odczyt. Towarzystwo Astronautyczne. Modyfikacje. To właśnie mój wuj. To właśnie ten mój wuj, o którym wam wspominałem, od którego to, co wiem na temat tej fizyki, dziwnej fizyki, na temat tej matematyki, gdzie coś tam niby wiem, gdzieś tam mi świta, to jego zasługa. To właśnie tego wuja. Nie miał nawet magistra. Nie pozwolono mu zrobić magisterki, mimo iż niejednemu pisał pracę magisterską. I nie tylko magisterską. No takie były czasy. Żeby przeżyć, musiał pewne rzeczy pisać. Nie mając magisterki, pracował na Akademii Górniczo-Hutniczej. Nie mając magisterki, nie mając skończonych studiów matematycznych, siedział jako jedna z prawych rąk profesora Kochmańskiego. Tego profesora od szkód górniczych, którzy być może niektórzy będziecie pamiętać. Był przenoszony ze Śląska na Kraków, od, z Krakowa na Śląsk, tam gdzie pan profesor Kochmański, tam był przenoszony mój wuj. Od wuja wiem, czym zajmowali się po zajęciach, po pracy. Zajmowali się teorią względności. Całe to środowisko, to akademickie, wiedziało, że tam coś, coś jest nie tak. Że ta teoria ogólnie tylko rzecz ujmując działa. Ogólnie. Że kierunek w miarę, w miarę fajnie wytyczony, ale to nie tak. Zaczęli, opowiadam wam to, co wiem od wuja. Zaczęli od sprawy banalnej, od sprawy najprostszej. Stąd tutaj Towarzystwo Astronautyczne. Współpracowali z Obserwatorium Krakowskim, współpracowali z Ośrodkiem Badań rezonansu Schumanna. Byłem zdziwiony, że wuj tak dużo wie na temat rezonansu Schumanna, bo ja gdzieś tam tylko słyszałem o czymś takim, a on wiedział o tym doskonale. Wiedział, że ten rezonans już wtedy, już do tej pory jest to, chyba jest monitorowany. W Bieszczadach jest taki oddział, taka placówka do ciągłego dwadzieścia cztery na dobę monitoringu. To wuj mój opowiadał mi, że co roku przyjeżdżały, przyjeżdżali przedstawiciele środowisk akademickich japońskich na wymianę doświadczeń w sprawie rezonansu Schumanna. Były takie spotkania. Bo wiedzieli, że to jest sprawa, jedna z kluczowych spraw, dlatego że ten rezonans Schumanna był skorelowany z wyładowaniami słonecznymi. Jedno działało na drugie. Oni tym się zajmowali. Całe ich badania na temat tej teorii względności i wszystkiego, co jest wokół tego, wyszli od, od zaprzeczenia doktrynie kopernikańskiej. Tak, dobrze słyszycie. Żeby móc prawdziwie i uczciwie iść dalej, brnąć w sprawę nauki, poważni profesorowie zakwestionowali nawet dogmatykę kopernikańską. Zakwestionowali po to, że jeżeli jest ona prawdziwa, to wyjdzie im to z ich obliczeń. To od mojego wuja dowiedziałem się, że sprzed trzystu czterystu lat obliczenia astronomiczne, trajektorie przesuwania się tych planet na tym naszym nieboskłonie są tak samo dokładne, a nieraz nawet i bardziej, jak te, które uwzględnia heliocentryczna ta nasza te-, teoria czy praktyka, wszystko jedno. Że żeby dokładnie obliczyć, kiedy, co, w jakim miejscu tam na tym niebie się pojawi, wcale nie ma potrzeby, abyśmy mieli założenia, że Słońce jest w centrum naszego układu planetarnego. To jest do niczego niepotrzebne w tych obliczeniach. Ja byłem zaskoczony. Nie mogłem tego zrozumieć. Wuj to mi wytłumaczył, tłumaczył cierpliwie. To od wuja mojego dowiedziałem się, że światło w formie kwantowej, tfu, nie kwantowej, w formie fotonowej, bo wiecie, ta, ta dualność tego światła, że raz możemy go rozpatrywać jako fale, raz jako kuleczki, czyli te korpuskuły, stąd ta nazwa korpuskularno-falowa teoria światła. Znowu teoria. Coś może być takie albo takie, czyli nijakie, czyli dalej nie mamy konkretu. Ale wuj mówił, że wiedzą, to były lata osiemdziesiąte.
To, co Piotr mówił teraz ostatnio, że skąd ja to wiem, bo to przecież ostatnie odkrycia ostatnich miesięcy, że paczki, paczki, w których pędzi to światło, mają kształt geometryczny. No jak no? Przecież wiadomo, że jeżeli coś leci w przestrzeni, to musi mieć kształt geometryczny. No i właśnie ten kształt geometryczny tego worka z tymi fotonami, tej bańki, która pędzi jedna za drugim, właśnie to jest nośnik informacji. To właśnie fala solitonowa, bo tak jest nazywana, fala, fala trwała, ta, która trwała, trwała, bo ona nie ulega propagacji. To ona właśnie przyklejona jest do tego worka fotonowego. Czasem ona nawet może stanowić worek ten fotonowy, bo te fotony mogą być uformowane właśnie w solitona. A czasem te solitony mogą być przyklejone do tego worka. Na tych workach te solitony potrafią się przemieszczać, czyli nie dosyć, że worek z fotonami się przemieszcza, to na tym worku poprzyczepiane te, te wirusy, te wirusy, te wirusy fotonowe, nazywane przeze mnie tutaj roboczo solitonami, przemieszczają się. Mało tego, te wirusy solitonowe mogą się gonić między sobą na tej paczce, na tym worku fotonowym. Mogą wzrastać, mogą się pochłaniać i zżerać, są takie. No i przenoszą informacje. I tak działa przyroda. Przyroda wykorzystuje solitony do przekazywania informacji na fali świetlnej. Wuj to wiedział. No przecież skąd ja bym to inaczej wiedział? Przecież wuj już ile lat nie żyje, a ja wam teraz to opowiadam. A teraz podobno wielkie tutaj odkrycie. Wiedzieli to, tylko że to odkryli Polacy. No to Polacy to no nie są z narodu wybranego. Tego nie wolno. Tego nie wolno. Jak można ruszyć się i jeszcze zmodyfikować coś, co jest świętością przeświętą? Wiecie, podobna sytuacja jest w sztuce. Gdy zacząłem teraz, jako dorosły już facet z doświadczeniem, przyglądać się historii, historii okresu międzywojennego, ale historii sztuki, historii sztuki. Słuchajcie, szczęka mi opada. Do tej pory mi szczęka opada. Dlaczego nikt tego nie zauważył? Naród wybrany przoduje nie tylko, nie tylko w nauce. Jest niepodważalnym wyznacznikiem kierunków naukowych, ale i w sztuce. W sztuce goje nie mają nic do powiedzenia. Goj jest tylko zwierzęciem.
Bo ta nasza sztuka gojów jest zwyrodniała. Jest po prostu nieodpowiednia. Jest kiepska. Nie jest tak wysublimowana. Jest wręcz prymitywna. O ile w ogóle można to nawet nazwać sztuką. I przyglądam się na tę, na te opisy, na te teksty. Mówię, z okresu, wybrałem sobie tylko okres międzywojenny i powojenny we fragmentach. Oczywiście nie mogę tutaj założyć jako kwantyfikator ogólny, że tak to jest, nie? Bardziej bym tutaj poszedł w innym kierunku, że mam, moje przemyślenia skłaniają mnie ku wyciągnięciu generalnych wniosków. No co, nie wolno mi? Dobrze, że w tym rejonie i dobrze, że, dobrze, że mam możliwość przynajmniej tutaj powiedzieć to, co, to, co gdzieś tam w środku się u mnie odkrywa, nie? Jakie to jest piękne, jak człowiek może mówić, co, co znalazł, co wyszperał, co wykombinował, co połączyły mu się tutaj, wiecie, te neuronki gdzieś tam zaskoczyło i nastąpił przebłysk, przebłysk, nie geniuszu, bo geniusz jest to zupełnie, Polacy nie mają przebłysku geniuszu, ale przebłysk jakiegokolwiek myślenia. I wiecie, u mnie one przeskakują. U mnie one przeskakują i, i zaczynają lekko świecić. Takie malutkie przebłyski. Ja wiem, ja wiem, że to może być niebezpieczne. To może być niebezpieczne, bo głowa może się rozpalić. A rozpalona głowa musi być ugaszona, czyli kubeł z zimną wodą na łeb. Zaraz pójdę, odkręcę kran, wsadzę łeb. Bo to trzeba, to trzeba naprawdę, bo na nieprzygotowaną głowę, gdy takie iskry zaczynają się w środku dziać, to trzeba to ochłodzić. Także Julian Włodarczyk miał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wykład o modyfikacji szczególnej teorii względności. Ile mam? Ojej, ale się rozgaduję. No i bardzo dobrze. I tak się mam rozgadywać. A kto mi zabroni? A może jeszcze wam coś powiem. Może wam powiem o tej teorii, o tym, o tej korekcie. Tylko że ja nie jestem specjalistą, ja się nie znam na tych wzorach. Owszem, mam te wzory, one są gdzieś tam porozrzucane, bo wuj bardzo dbał o to, żeby nikt mu jego myśli nie wykradł, żeby nikt nie, nie zastosował ich jako swoje. Miał hopla na tym punkcie. Wiedział, że ja nie jestem żadnym zagrożeniem. Przeciwnie, jestem jedynym chyba słuchaczem, który do samego końca, jak zanim nie trafił do, przy swojej ciężkiej chorobie do ośrodka odosobnienia, do ośrodka szpitalnego, byłem chyba jedyną osobą, z którą rozmawiał na te tematy.
Wuj zmodyfikował wzór Einsteina, wprowadził pewne, pewne korekty i, i posługiwał się tym wzorem. Posługiwał się do obliczeń. Do obliczeń teorii pola. Wuj zajmował się teorią pola. Teorią pola to jest teorią eteru. To, co jest wyśmiewane, to, co jest bzdurą, zupełną wierutną bzdurą, bo przecież jakie pole? Jakie pole? Przecież wiadomo, jak to wszystko działa, jak te fotony, jak te wszystkie elektrony, jak te wszystkie jeszcze mniejsze kwarki, jak te wszystkie powaby, jak te wszystkie cechy tam się... Przecież to jest proste, bo mamy przecież fizykę kwantową, która wszystko tłumaczy, a nie jakaś teoria pola, jakiegoś uniwersum, jakiegoś układu wyróżnionego. Przecież to są bzdury. No i właśnie mój wuj, rodowity Polak z krwi i kości spod Miechowa, który skończył szkołę średnią właśnie w Miechowie, właśnie takimi bzdytami, takimi głupotami się zajmował razem z profesorem Kochmańskim. No jeszcze kilkoma innymi profesorami. Po cichutku, w zaciszu domowym, przy kawce, przy kawałeczku jakiegoś serniczka, gdzie pani profesorowa przygotowywała. Tam cichutko, spokojnie sobie rozmawiali. Spotykali się. Na pewno raz w tygodniu mieli takie spotkanie. Nieraz, gdy było bardziej burzliwie, to częściej. Ale zawsze było to po pracy, wieczorową porą. Mieli takie hobby. Spotykać się wśród swojego znanego sobie grona i, i rozmawiać na tematy naukowe. Czy teraz znacie takie grupy, które spotykają się wieczorową porą i rozmawiają o nauce, o sztuce? Teraz to bardziej chyba o pieniądzach, o czasie albo o grantach to bardziej, nie? Tam nie było grantów. To była, to było za darmo. Tak samo stąd dowiedziałem się od mojego wuja, że istnieje taki geniusz matematyczny, już nie żyjący, w tym roku zmarł, Eugeniusz Bobula. Ja mówię do wuja kiedyś, mówię, wiesz wuju, mówię, ja tego pana poznałem przecież, bo był u nas na akademii z, w auli głównej z wykładem. Ja podszedłem do niego i rozmawialiśmy, bo byłem zaskoczony. On po prostu <laughs> zakwestionował równanie Eulera czy Eulera. Nie wiem, jak się to nawet wymawia. To jest w ogóle nieważne. Zakwestionował, opisał to, powiedział swoje. Oczywiście bzdurę powiedział. Bzdurę, bo również był niestety narodowym Polakiem. No taki pech. No po prostu rodzimy się w tej, w tej Polsce i mamy takiego pecha.
Nie bez kozery tak mówię tutaj o tym naszym polskim tutaj cudownym kraju, bo pan doktor Jan Kwaśniewski również miał takiego niestety nieszczęsnego pecha, że urodził się znowu Polakiem, tak jak ja, takim polskim gojem, prawdziwym polskim gojem, który jest tępy, głupi, tak jak wszystkie polskie głupie. Na własnym przykładzie mówię, żeby nikt nie myślał, że wszyscy. No i miał takiego pecha, bo gdyby on był swój, gdyby on był tam, to każdy by wiedział, co to jest wzór doktora Jana Kwaśniewskiego. Każdy by wiedział, jak to zastosować. Nie trzeba byłoby tutaj przez Piwowarczyka jakieś nagrań robić, opowiadać o tym, tamtym. Ale tak się nie stało. Bo znowu w tym głupim polskim narodzie znowu jakaś genialna myśl wykwitła. Mało tego, teraz jest niebezpieczeństwo, że gdy internet jeszcze, który posiada odrobiny wolności, gdy jeszcze te cechy, resztki prawdziwej wolności i możliwości znalezienia tego, czyli wyłuskania w tym całym potoku ścieku informacyjnego, który leje się z prawej przez lewą stronę, gdy jeszcze coś można tutaj przekazać, to to jest jeszcze niebezpieczne. Potem już nie. Za chwilkę będzie taki szlam, że cokolwiek ja powiem, cokolwiek ktokolwiek inny powie, nawet gdyby to były najbardziej złote i wzniosłe myśli ludzkości, zostaną niezauważone. Wszystko będzie wymieszane. Błoto zaleje wszystko. Wszystko zostanie zniszczone i zamulone, bo w tą stronę to idzie. W sposób yy, naukowy. W sposób tak inteligentny, jak teraz z tym trzy i, który przelatuje tutaj z tym atlasem. Nic nie wiemy, co tam naprawdę się dzieje, co to leci, jak to wygląda. Wszystko to jest bełkot. Mamy taką technologię rozwiniętą, a my nie potrafimy tam z Marsa przysłać informacji, bo mówią, że jest taka odległość, że to, co leci, to jest jeden piksel na ich kamerze. No to po co mi ta kamera, która obserwuje ten, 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 to, co przelatuje? Jeden piksel? Co ja za informację? Oni z tego piksela potrafią kolaboraty napisać. I do tej pory nie, nie zrobili mi zdjęcia mojej Ziemi z kosmosu. No to co? Mam, to mam ufać temu? Wrócę jeszcze do tego tematu, bo stąd wiem od wuja przy tej współpracy z tym Towarzystwem Astronautycznym, Tylko znajdę, tylko znajdę to o rakietach Meteor. Meteor jeden, dwa, trzy, taka maleńka broszurka. Tej wielkości to jest. Tam są zdjęcia, są nazwiska polskich uczonych, którzy uruchomili program kosmiczny za komuny. Wtedy co nie wolno było. Tak. Udało się uruchomić polski program kosmiczny podboju kosmosu. I gdy rakiety Meteor osiągnęły pułap stu kilometrów, czyli pułap tej domniemanej tak zwanej linii Karmana, prawie że, yy, nastąpiła decyzja z, ze Związku Sowieckiego i cały program Meteor, który był na pustyni Błędowskiej realizowany i na pustyni w Łebie, w ośrodku badawczym, został w jednym momencie zamieciony pod dywan, naukowcy rozrzuceni, gdzie się tylko dało i o sprawie zapomniano, bo w internecie niewiele znalazłem na ten temat, a próbowałem poszukać. Natomiast ta malutka broszurka, tam są daty, kiedy, co znaleziono, co odkryto, jakie badania przeprowadzono. Oczywiście tam był pod pretekstem badania przepływu wiatrów na dużych wysokościach. Po to niby wystrzeliwano te wielkie rakiety, żeby badać, jak tam wiatry na wysokiej wysokości wieją. No i no, pomysł dobry. Oczywiście przełożeni wiedzieli, że to jest tylko taka przykrywka nad ten, nie? Nawet chyba Sowieci też doskonale wiedzieli, że to przykrywka, ale niech badają. Ale jak poleciały meteory za wysoko, no to skończyło się. Skończyła się zabawa, panowie. No i wszystko zostało wyrównane. Ale nawet za komuny mogliśmy i były środki na to, że to się po prostu działo. Teraz mamy wolność, teraz mamy Amerykę, teraz mamy wszystko. I mamy jakieś rakiety, mamy jakieś programy badawcze. Mamy, oczywiście, że mamy. Mamy granty i to jest na wszystko. Pieniędzy mamy potąd. Mamy tak dużo pieniędzy i nasza nauka idzie tak do przodu. No i nawet jeszcze mamy majonez Winiary. Polska firma od pięćdziesiątych lat, która istnieje. Został nam majonez. Co nam jeszcze zostało? Napiszcie pod spodem, co nam jeszcze w tym naszym polskim kraju dziadów polskiego zostało. Co nam w tym kraju gojów jeszcze polskiego zostało? Napiszcie, bo tam miejsca jest niedużo, ale tam wiele nie będzie trzeba wpisywać, bo, bo niewiele zostało. Ale wpiszcie, żebyśmy wiedzieli, co jeszcze mamy polskiego. Moje buciki Gucio są polskie. Ja tam wpiszę chyba Gucio polskie. Miłego dnia dla was wszystkich. Trzymajcie się.